Siema. Lecimy w następnym odcinku do obozu na bagnie. Chociaż z drugiej strony może nie tyle co do obozu na bagnie, chociaż nie, do obozu na bagnie, ale z drobną różnicą, a to taką, że najpierw pójdziemy zapolować na ścierwojady. I wątpię, chociaż wątpię, żebym zdobył wymagane 27 tych sztuk mięsa, to spróbować nie zaszkodzi. Tylko zaraz, nie pamiętam, jakie były po drodze potwory. Wiem, że na pewno były ścierwojady. Ścierwojady, co było tam? Nie pamiętam, czy przez przypadek dzików nie było. Jak będą dziki, to będzie... Zaraz, to są wilki? Powiedzcie, że to wilki. Tak, dobra, to są wilki. Czyli tamtymi wilkami nie będę się przejmował. No chyba, że zaczną do mnie gonić. Tak, dziki. Dzik jest dziki, dziki jest zły. Dzik ma bardzo... What the fuck? 4 dziki aż? Spoko. Trzeba spróbować. Chodźcie, chodźcie. No. Wow! Tak, zaraz któryś. Który jest taki mądry? Zaraz któryś się nawinie podnieć. Dobra, padł. Dobra, tutaj wolę już nie ryzykować, więc łyknę sobie trochę miksturek. A gdzieś tutaj chyba był jeszcze jeden dzik. Czy tylko 3 dziki były? A ile było, tyle było. Ważne, że nie żyją.
<laughs> Ścierwojady. Biedny ścierwojad. Kurna, zaryzykowałbym walkę na arenie Wiecznego Ognia. No ale i tak wiem, że przegram, więc nie będę nawet próbował. No chyba, że chociaż z tego co pamiętam, to pierwszy przeciwnik był dość słaby. Nawet na niskim poziomie. Ale to się zaraz okaże. <laughs> O. Zbiorę sobie te grzybki, halucynki. Arena Wiecznego Ognia. I skrzypek. Beowulf Moch. Dziwne. Z tego co ja pamiętam, to we wcześniejszej wersji gry on się nazywał inaczej, ten ork. Nie pamiętam dokładnie, ale na pewno nie tak jak tamten. Siema panowie, nie przeszkadzajcie sobie. Ja tu tylko jestem przelotem. Beowulf, kurna. On ma bardzo fajną broń. Ostrze chwały, które zamraża. A Bron to ma chyba dość potężny topór. Właśnie nie wiem, czy przez przypadek to nie był pięść trolla. O, nasienie wysokiego dębu. Zardzewiały mieczyk. No, zobaczmy. No, a najlepsze jest to, że tutaj niedaleko biegają sobie trolle, nie? Więc radzę się nie oddalać. Jak ktoś będzie w to grał, to radzę mu się nie oddalać w tamtą stronę. Bo z tego co pamiętam, to tam jest też przejście do tych obozu przemytników. Ale ich jest... Ale tam sobie grasują wielkie, okropne i śmierdzące trolle. Zresztą pokażę wam.
No nie pamiętam, czy to... O! Widzicie? Troll. A z racji tego, że jeszcze nie mam czaru, zmniejszenie trolla, to nie będę z nimi walczył. Ła. Dobra. Dobra, już jestem. Od razu rzuciłem okiem, ile potrzeba było tych mroków północy. I okazało się, że 30. No to co? Jedna próba walki i spadamy stąd. Chociaż najpierw się rozejrzę tutaj. Czy nie mogę nic zajumać? Ale chyba nie mogę. No nic nie mogę. Dobra, gadamy ze Skrzypkiem. Skrzypek! Chcę się zapisać na arenę.
No proszę, świeże mięsko. Chcesz walczyć na arenie?
Może.
Raczej marne masz szanse na przetrwanie chociaż jednego ciosu. No ale to twoje życie. W każdym razie ja na twoim miejscu najpierw nabrałbym więcej doświadczenia. Walka daje wojownikom jedyne spełnienie.
Czy walki można obstawić?
No proszę, kolejny gnojek wyniuchał możliwość zarobku. Takich jak ty było tu już wielu i żaden nie przetrwał nawet pierwszej walki.
Nie rozumiem.
To akurat rzuca się w oczy. Tutaj walczą tylko najlepsi, a stawką jest szacunek i coś jeszcze. Na arenie liczy się tylko odwaga, siła i dobra staw. To wszystko, co tutaj możesz wygrać. Możesz też wygrać śmierć z ręki lepszego od siebie.
Czyli nie walczycie dla korzyści. Robicie to tylko, aby udowodnić sobie i innym, że jesteście najlepsi.
W końcu załapałeś. Mniej więcej, ale jest coś jeszcze.
Co takiego?
Starożytna legenda zapisana na kamiennej płycie głosi, że ten, kto pokona wszystkich wojowników, otrzyma wspaniałą nagrodę.
A co to za nagroda?
Nie mam zielonego pojęcia. Wciąż czekamy na piątego zawodnika. Tak zostało zapisane na kamiennej tablicy.
A kto jest z tych czterech najlepszy?
Trudno powiedzieć, ale chyba ork o cholernie trudnym do wymówienia imieniu.
<laughs>
Jest potwornie silny i strasznie szybko macha tym swoim toporzyskiem.
Może po prostu nie pojawił się jeszcze nikt, kto mógłby mu ten topór wsadzić w odpowiednie miejsce.
Może masz rację, chłopcze. Może to właśnie ty jesteś tym wybrańcem. Kto wie. Ale najpierw musisz dowieść swojej wartości. Jeżeli chcesz walczyć na arenie, musisz wyzwać któregoś z wojowników.
Najsłabszy jest Psycho i to od niego powinieneś zacząć.
A ty nie walczysz?
Nie, ja tylko obserwuję prawdziwych mistrzów. Kto wie, może kiedyś okaże się godny tego, aby stanąć naprzeciw któregoś z nich na długość miecza. Kto wie?
Dobrze, pogadam z tym psycho.
Aha, zapomniałem o najważniejszym. Na arenie walczy się do końca.
Na śmierć i życie.
Raczej na śmierć, jeśli o ciebie chodzi. Ale zawsze możesz spróbować przeżyć, nikt ci tego nie zabroni.
Opowiedz mi coś więcej o tej arenie.
A co tu jest do opowiadania? To stara budowla, bardzo stara. Pochodzi ze starożytnych czasów, kiedy bohaterowie nie umierali tak łatwo jak dzisiaj. Był tu kiedyś jakiś uczony, który zdołał odczytać tekst z kamiennej tablicy. Arena nazywała się kiedyś Areną Wiecznego Ognia. Podobno została poświęcona ku chwale Innosa. Walczyli na niej tylko wojownicy Boga Ognia, którzy pragnęli dowieść swojej odwagi i bezgranicznego poświęcenia. Zwycięzców arena nagradzała. Nie wiadomo tylko nic o samej nagrodzie. Musi być jednak warta tego, aby zaryzykować dla niej życie, a nawet coś więcej. I to by było na tyle. Kiedy tu przybyłem, zastałem na miejscu Beowulfa. Podobno był kiedyś wielkim lordem. Robar wykopał go tutaj za to, że nie utrzymał swej twierdzy, kiedy kontynent zalała fala orków. Jestem jednak pewien, że Beowulf walczył do końca.
Sorry.
Ma duszę prawdziwego wojownika. Później zjawili się pozostali i ten cholerny ork. Poza tym, Beowulf ma bardzo ciekawy miecz, ale nie chcę ci psuć niespodzianki.
Zamrażający.
Przekonasz się o tym sam, kiedy staniesz z nim do walki, o ile w ogóle się na to odważy.
No. No dobra, save. Dostaję, giniemy, wczytujemy. I to będzie na tyle w tym odcinku. Bo psycho ma miecz dwuręczny. Psycho, nie patrzcie na mnie. Szanse wygrania są równe zeru. No ale jak to mówią, do odważnych świat należy.
Co tu robisz? Słowa to tylko natrętne owady, które rozgniatam moim wielkim butem. Na pewno. Czyli jesteś wojownikiem, tak? Jestem mieczem sprawiedliwości. Nie, oni są słabi. To świetnie. Zielony dym. Walczę i zabijam. Mój To szale... W końcu zamieni... To prowadź.
Jeśli szukasz.
Wow.
Piękny cios!
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz.
On ma mikstury czy nie ma? Bo nawet nie wiem.
Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od bezpieczeństwa.
Ma mikstury.
Wyciągaj żelazko.
Wow. <laughs> Ła! Zjeżdżaj ode mnie. A kysz. Nie pamiętam, żebym ci pozwolił nie gonić. Noż kurde. Nie no, muszę tak od niego zwiać, żeby zdążyć się wyleczyć i założyć jakąś broń. Szybko. Dać mi miksturki. No i zaraz zobaczymy, czy będzie taki twardy. Chodź tu. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.